Cześć, Efraim. Efraim to miejsce, do którego Jezus się teraz udał. Jest on odrzucony przez innych, nie może się już udzielać publicznie, nie może przemawiać. Czy stracił całe swoje znaczenie, czy stracił to, do czego się czuł powołany, do mówienia, leczenia, bycia dla innych. W tym miejscu możemy z nim się połączyć w naszych ludzkich doświadczeniach. Wydaje mi się, że takim najbliższym, które przeczuwam i czuję, może być takie, kiedy nie czujemy się więcej użyteczni, kiedy powoli na przykład, nie wiem, jeżeli przestajemy móc pracować, być aktywni, czy jesteśmy w stanie choroby jakiejś, albo na przykład po prostu tracimy pracę, albo właśnie idziemy na emeryturę, możemy myśleć, Boże, to już się skończyło, nie jestem już ważny dla tego, dla ludzi, nie, straciłem swoje znaczenie, nie robię tego, do czego, co powinienem. I wydaje się, to już dla mnie koniec. Ale czy tak jest? Czy tak jest znaczenie tego miejsca Efraim? I słuchajcie, nie jest tak, bo przecież Efraim to było jedno z najpotężniejszych miast północnego Izraela, do którego proroctwa się odwoływały. I to także jedno z dwunastu plemion Izraela. I nie wydawałoby się tak przecież z pierwszej chwili, bo przecież to nie jest jedno z dwunastu dzieci Jakuba, czyli Izraela. To jest syn Józefa, czyli wnuk. Czyli idzie jakąś taką pokrętną drogą w, w kierunku odzyskania tego właściwego, prawdziwego znaczenia. I tak jest też w sytuacji Jezusa. Jezus w tym Efraimie właściwie mógłby powiedzieć, to ja już nie robię nic więcej. Nie, właśnie w tym miejscu, kiedy stracił to swoje jakby zewnętrzne znaczenie, odkrywa to główne, wewnętrzne, to co jest w środku, to co, po co przyszedł, to będzie teraz krzyż i będzie zbawienie. Zbawienie dla nas wszystkich. Cześć.